A jeśli Wam powiem takie dwie nazwy, czarna wiselka i biała wiselka, O czym Pan mówi? To jest źródła wisły. Dokładnie. Ktoś dobrze się. No, to jest, i to właśnie jest Jaka jedna z tych nie pamiętam. Czy czarna, czy, czy, czy biała, komu się podoba. I ona wygląda w miarę, no nie jest, to, to nie samy samy początek tego źródła, tak? To już tam, po kilkunastu tam kilku kilometrach ale woda tam jest czysta tak to jest w tak zwanym Baran Baranie Górze chyba tam gdzieś na Biskidysznowskim i tak naprawdę w samym początku tych dwie rzeki ta biała i czarna wyselka to no, są takimi strumieniami można powiedzieć dopiero uh, kolejny slajd poproszę o And if you have a little slide. No widzicie, już nie do końca, tak? Już tak naprawdę wygląda to tak, że już rzeka to wymywa wszystko. Dlaczego właśnie mam takie lekcje z geografii do, do dzisiaj od rana? Właśnie, e, słyszałem taki przykład odnośnie tej rzeki i wiecie, coś podobne, coś podobne nie mówię do końca na 100%, ale coś podobne jest z historią kościoła. Jeśli chcemy przyjść do tego źródła, do najczystszej wersji kościoła, to musimy iść do tego samego źródła, do samego tego pociągu, tam gdzie jest czysta, to naprawdę czysta woda. Ja nie mówię, że każdy kościół teraz jest zabrudzony i wygląda tak, nie? Nie chodzi mi o to, ale wiecie o co chodzi. Teraz tysięcy różnych, nie wiem, no może dziesiątki tysięcy już mamy, ja mówię o chrześcijańskiej teraz, tak? Tylko mamy różnych i każdy, może jakiś w miarę jest czysty. Mam nadzieję, że nadświe jest takim, tak? Czystym, słodkim. Niektórzy Kościoła tak jest. Może niektórzy w ogóle tam jest żaby i błoto po prostu. Niestety taka jest prawda życia i prawda kościoła w ogóle w tym świecie. No i chcę wraz z Wami pójść do tego źródła, tego pierwszego kościoła, który jest oczywiście jest zapisane w Księgi Dzieje Apostolskich. I dzisiaj chcę czytać już z trzeciego rozdziału, drugi wiecie, to jest to założenie tego kościoła, tak? To jest tam, gdzie Duch Święty wstąpił na apostołów i wtedy już to było pierwsze takie założenie, a trzeci rozdział szczególnie już widzimy już, jak ten kościół wychodzi na służbę. Już tam, tam on przyjął, tak? Tam on tylko duch tego przyjął, było to zbudowanie, tam pokutowało sporo, sporo ludzi, pamiętacie o tym, tak? A trzeci rozdział, teraz będziemy czytać, już tę część tego zboru, już wychodzi na służbę, wychodzi w ten świat. I co ich się spotyka? I ja, ja właśnie, jakie lekcje możemy wyciągnąć, czym możemy się nauczyć na przykładzie takiego pierwszego kościoła. Przeczytamy prawie cały rozdział Dzieje Pastorskich, trzeci rozdział od początku od pierwszego wersetu i do 20 do, do, do będę czytał. Mam nadzieję, że mnie tam pójdzie. Дії Апостольський, ще ці розділ. Петр і Ян вийшли разом до святині в годині молитви о 9. й А вношов на власні певнего мужчини хромего родородження, якого кожного дня садано обрами в святині, званий Пентном, щоб входзонців до святині просить, що його мужне. Він побачив і Яна, як мели вийш до святині, просив їх о його А Петр, що танцює з ще враз з Яном, повідав, спуйш на нас. Он весь спуйжав на них, уважні, spodziewając spодziewa się, że coś od nich otrzyma. Tady Piotr powiedział, nie mam srebra ani złota, lecz co mam, to ci daję. W imieniu Jezusa Chrystusa z Nazaretu, wstań i chodź. I Ująwszy go za prawą rękę, podnies go, i natychmiast musniły się jego nogi i kostki. A on zerwał się, wstał i chodził, wszedł z Nim do świątyni. Chodząc i skacząc i chwaląc Boga. A wszyscy ludzie widzieli go chodzącego i chwalącego Boga i rozpoznali w nim tego człowieka, który dla Jomuzdy siedział przy pięknej bramie świątyni, i ogarnęło ich zdumienie i zachwyt na tym, co mu się przydarzyło. A gdy ten kto, który został zdrowiony, przyjmował się Piotra i Jana, wszyscy ludzie zdumieni zbiegli się do nich w przyciągu, którego zwano Salomonowem. Kiedy Piotr to zobaczył, przemówił do ludzi: mężowie izraelscy. «Для чого ще тему дивіться і для чого ще нам так уважніше почується? Якби ж ми власним отцем або побожністю справили, що воно ходжить. Бог Абрагама, Ісаака і Якуба, Бог наших отців, увідь був Єсуса, свого сина, котрого ви видалиші і випарлишіся перед Пілатим, коли постановив його увільнитися. А ви випарлишіся святого і справедливого і просили о увільненні вам мордевцем. I zabiliście dawcę życie, którego Bóg wykreślił z martwych, z czego jesteśmy świadkami. A przez wiarę w jego imię, temu, którego widzicie i znacie, imię to przywróciło siły. To wiara, która jest przez niego, dała mu pełne zdrowie na oczach was wszystkich. Ale teraz, bracie, wiem, że uczyniliście to z nieświadomości, tak jak wasze przełożenie. Lecz Bóg w ten sposób wypełnił to, co przyprowadził przez usta wszystkich swoich proroków, że jego Chrystus będzie cierpiał. Dlatego pokutujcie i nawróćcie się. Aby wasze grzechy były zgładzone, gdy nadej, nadejdzie przed obliczem Pana czas ochłody. I pośle tego, który był wam ogłoszony, Jezusa Chrystusa do tego miejsca. Dziękuję za cierpliwość. Wiecie, i ten człowiek, e, dalej jest napisane, że on miał 40 lat. On od był chromy. Nie jest napisane, że on w ogóle nie, nie mógł chodzić, tak, nie wiemy tego, może jakoś chodził, ale jakoś tam, no, słabo, ale on na pewno był niepełnosprawny. Wiecie, w tych czasach, jeśli człowiek nie mógł pracować, nie miał bogatą rodzinę, to głód towarzyszył z nim przez całe życie i dlatego właśnie takie ludzie byli przenoszeni tam, żeby prosić o jelmużnę ja i poprosić o kolejne zdjęcie. Slajd. Dobra, może będzie. Chciałem właśnie pokazać o co chodzi mniej więcej w jakim miejscu tam chodzi. Gdzie on siedział? A, dobra. Jest. jest. O, super, to ja trochę robię. Właśnie to jest ta brama i gdzieś tu on siedział, tak? Tu jest ta świątynia, tu tu on siedzi. Żeby po prostu nam jakieś takie obrazy był w głowie, że on nie siedział gdzieś tam, tam wiecie gdzieś tam na obrzeżach miasta. Nie, on siedział przy samym, samą, przed samym wejściem już do świątyni świątyni, tam jeszcze tam się będzie I wiecie to też świątynia była już przebudowana przez tego Heroda Wielkiego, a to nie była taka jak była podczas Salomona, nie było to inna, to proszę kolejne zdjęcie jeszcze nam się uda. O tak to mniej więcej wyglądało to nie było jakieś małe, tak? Cały duży obszar, czyli było gdzie się zebrać. Kiedyś tam, że nawróciło się pokutowało pięć, trzy tysiące ludzi to byłem gdzie, no stać, tak? Było gdzie zgromadzić się. I mówią, że właśnie to jest to, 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 tu gdzie na tych takich w ściankach i było to zebranie, ale to tak po prostu do naszej ogólnej wiedzy, tylko właśnie dlatego powiedziałem. A, I przeczytamy się szóstej. Wtedy Piotr, Piotr powiedział, nie mam srebra ani złota, lecz co mam, to Ci daję. W imieniu Jezusa Chrystusa z Nazaretu wstań i chodź. Ludzi tego świata prawie zawsze, my, my też, my też jesteśmy tego świata, chcemy jakiegoś dobra dla siebie materialnego, tak? Chcemy bezpieczeństwa, może jakiś Pewności w przyszłości też potrzebujemy czegoś takiego, żeby no, normalnie prowadzić swoje życie, żeby nie wątpić, co z nami będzie, żeby była była jakaś wolność od ucisku, żeby była w ogóle wolność wczoraj mieliśmy taki dzień. To jest wszystko dobrze, ale to nie jest tak naprawdę pierwotną naszym potrzebom. I tu apostoł Piotr mówi do niego. Nie mam srebra ani złota. I ten człowiek właśnie czekał na to, tak, żeby dostać jakiś koszt, jakiś pieniądze, dostać, żeby coś sobie kupić, zjeść. On, był, on, on potrzebował wyżywienia, tak naprawdę. Tylko on nawet nie marzył o tym, że on może być zdrowy. 40 lat. Już przez 40 lat on tam siedział, no nie od samego dzieciństwa, ale już przez ileś tam sporo, sporo rogów tam siedział i prosił o tą żelmużnę, żeby po prostu było mu codziennie coś zjeść, żeby on po prostu nie umarł z tego głodu. Ale. І в нашому житті, але Петр, це, дає апостол Петр, не апостол Петр, чи ще, ще Бенджамин Тимович, так, пан Бог, він дає оздоров'яння. І часто, в чому є приклад для нас, що ми просимо Бога о чимось таким, Боже, пані Боже, потребує там чогось такого, вірш, там, ремонт в мішканню, не вірш, там, може самоход не поміняєш, може десь на час з родиною приїхати, то є супер, то є добре, не мовиш, то є зле. Але пан Бог, Бог вірш нас, Wie mnie, lepiej niż ja sam siebie znam, tak naprawdę, I on wie co najlepsze jest dla mnie i czy, teraz pytanie do mnie, czy ja jestem gotowy, czy ja jestem w stanie przy, przy, przyjąć to, tak? ten człowiek on chciał po prostu parę monet, żeby kupić sobie jakiegoś chleba, a dostał zdrowie, normalnie i teraz, no, potem ewentualnie może iść do pracy już, normalnie sobie pracować, tak, oprócz nie mówiąc o tym, jakiś cud zdążył się w jego życiu. I właśnie to jest dla nas czyli pytanie, czy ja jestem gotowy przyjąć wolę Pańską, która jest najlepsza dla mnie. Czy ten człowiek, on, też, on, on przyjął to, na co nawet nie oczekiwał. Ale ważne jest się przeczytać wersję 12. Kiedy Piotr to zobaczył, przemówił do ludzi. Mędrze Izraelisty, dlaczego się temu dziwicie i dlaczego się nam tak uważnie przypatrujecie? Jakbyśmy własną mocą albo pobożnością sprawili, że on chodzi. Tak. Sporo ludzi, świątynia, setki, może no, nie może, a tysięcy wiemy, że potem sporo sporo ludzi dołączyło się do kościoła. Po prostu wyobrazimy sobie sytuację. Człowiek, który przez kilkanaście lat siedział jako niepełnosprawny, nagle chodzi, skarsze, chwaląc Boga, tak? Oczywiście że to jest tłum ludzie zbiera się wokół tego. Natychmiast. I, I oni patrzą, że kto to zrobił, a no ten, ten Piotr, tak? No bo on powiedział "Stań sobie i chodź, ale, ale on szczególnie zwraca uwagę, apostoł szczególną uwagę zwraca, że nie ja. I wiecie, często jest w naszym życiu, że Ludzie lubią chwalić się swoimi jakimiś osiągnięciami, tak? czy to w biznesie, czy to w sporcie, czy to w jakimś zachowaniu z, z, z zdrowym, z, z trybu zdrowego, trybu zdrowego życia swojego, tak? czy może swoją popularnością. Nie jest to do końca dobrze, ale to, co na pewno jest źle, kiedy chwalimy się sobą, kiedy czynimy dzieło Boże. Kiedy służymy dla Niego i chwalimy się sobą, że to ja taki wspaniały, że to ja jestem taki super, taki... Mogę gdzieś tam pójść, do kogoś pojechać, tak pięknie coś przymówić. Jeśli chwalimy się sobą, to mamy problem. To wtedy mamy problem. I tutaj apostoł Piotr szczególnie zwraca na to uwagę, że nie, nie mną, nie, nie przeze mnie tak, to zrobił Pan Bóg. On, znaczy przeze mnie, nie, nie mną to było zrobione, nie ja to zrobiłem, ale Pan Bóg przeze mnie to zrobił. Tak, za to on chodzi. Przeczytamy jeszcze raz. Бог Авраама, Ізака, Якуба, Бог наших ойців, вірбу Ісуса, Сина Слова. Тен, Бог Авраама, Ізака, Якуба. Он то зробив. І це є особливо, коли ми виконуємо свою службу для Бога, для Кощова, щоб пам'ятати, що то, для кого то робимо. І хто то ще з нас робить. Все, що пан чинить, чинить тільки, бо він за своєю святою волі. І Якщо ми приймаємо, що якщо ми істечні гов, можна повідомити, з пульс працівниками в службі, так? І розумію, що всіско належить його хвалі, то ми можемо очікнути сукцес в нашій службі для Бога. Ще прошу, трохи води. Пам'ятаєш, може, в якому віку уродився сину Абрахама? Пам'ятаєш, так? Щоб не розуміли, 16 верст, теж 16 вчали, в селі і розділ теж. Втеде Абрахам упадав на тваж і роззеснювався. І мовив у своєму серці, чи столітньому чоловікові уроджі син, і чи Сара віку 90 лет уроджі. Абрахам 100, Сара 90. Чи по-людськи так то можливе, щоб у столітньому так, в чому ж ми 90-літні? Ні. І часто є так, якось ми говорили про тим, że często Pan Bóg robi tak, że doprowadzi już do takiej sytuacji, kiedy jest absolutnie jasne, że człowiek nie da rady, że to już niemożliwe dla człowieka, żeby być w imieniu w 90 lat. I wtedy już zero szansów człowieka chwalić, że Abraham powiedział, że no, to ja taki młody, no to ja już taki spryny, to ja już mogę tak. Nie. Już do takiego wieku byli ludzie, że tylko przez Sud Bożym. I często w naszym życiu też Pan Bunch czyni, że e, doprowadzi nas do tego. Kiedy tylko możemy już... Kiedy coś robione i my, my rozumiemy, że tylko przez to, że Pan Bóg to robi. Że nie przez to ja jestem taki dobry. Tak? Że tylko przez to, że Pan Bóg jest cudowny, jest wszechmogący i On to robi teraz jak z tym w tą sytuacją z Abrahamem. Ewangelia Łukasza, 10 rozdział. Drugi, drugi werset. I mówił im. Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Prościej więc pana żniwa, aby wysłał robotników na swoje żniwo. I tu jest, to jest podstawa. To jest pana żniwa, nie nasze to jest żniwa. Mamy tego pana żniwa, jesteśmy robotnikami tego żniwa. tak? Pamiętajcie o tym, że to nie ja to, to, to żniwo zesiałem tutaj i przychodzę tutaj i to wszystko zbieram. Nie, ja tylko jestem tym robotnikiem, jeśli uh, ufam panu, jeśli uh, rozumiem, że cała chwała należy do niego. Если кстати робиш, то я могу быть добрым робітником на Гладжниве. I jeszcze pierwszy list do koryntian pierwszy rozdział, 27 werset. Ale Bóg wybrał to, co głupie u świata, aby zawstydzić mądrych, wybrał to, co słabe i świąte, aby zawstydzić mocnych. Bóg nie wybiera, ja mówiliśmy, to już mówiliśmy, też słyszeliście o tym sporo raz dużo, dużo było mówione o tym, Pan Bóg nie wybiera najlepszych, tak, najlepszych w tym świecie, w oczach tego świata, że może najzdrowszy, najwyższy, najmądrzejszy, może tam jakiś tam, czy czytał setki tysięcy książek. Nie, on wy, wybiera prostych ludzi, takich jak my, takich jak ja. Nie jestem jakimś tam ekstra, zwykły, absolutnie. On wybiera, czy, wśród nas też e, w oczach tego świata nie ma jakichś tam mega, mega ludzi. Zwykle normalnie ludzi, których Pan był kocha i on wybiera takich ludzi, aby tysiąc mocnych tego świata. I tak, I tak jest naprawdę, tak teraz jest ten, ten, ten zbór ten kościół pański, on tak, on tak działa. Mówiliśmy o tym, że to było nie swoim siłom robione, nie przez Piotra, a teraz przeczytamy o tym, o, o jakąś taką odwagę w Słowie on miał, kiedy przemawiał do nich. A, 13, 14, 15. Bóg Abrahama, Izaka i Jakuba, Bóg naszych ojców, uwielbił Jezusa, swego Syna, którego był dalsze by i się przed Pilatem, gdy postanowił go uwolnić. A wy wyparliście świętego i sprawiedliwego i prosiliście o uwolnienie wam mordercę, a zabiliście dawce życia, którego Bóg wskrzesił z martwych, czego my jesteśmy świadkami. Piotr pisze, my pisze, każdy, kazał im, że Bóg Abrahama, Izaka i Jakuba, każdy Żyd wiedział, o, o, o jakim Bogu? To nie był jakiś tam, wiecie, Bóg obcy, jak czytamy 17 rozdział, kiedy e, na aeropadze Paweł, już apostoł Paweł, on mówi do tych e, Greków tak, że ten Bóg wasz tam taki dziwny, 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 właśnie, a tego nie znacie, to ja chcę o tym Bogu wam powiedzieć. To tutaj sytuacja, sytuacje. Prawda? Kiedy mówił tam, najpierw on stał w świątyni, czy każdy, kto przychodził, wie, wiedział do kogo przychodzi i on mówi, że ten sam Bóg, tak, ten, do którego przychodzicie. O, o tym teraz idzie mowa. I jest dalej napisane, że uwielbił Jezusa, swojego Syna. Co w tym ciekawego, według mnie? Nie powiedział Chrystusa. On powiedział Jezusa, czyli to ziemskie imię. Żeby nie było nie u kogo wątpliwości, że ten sam Jezus, którego ukrzyżowali raz niedawno, tak? Blisko, tu za rogiem, najdłuższe. Że to On jest Chrystusem. Wiecie, że Chrystus to jest Mesjasz, Mesjasz w sumaszeniu. Żeby nie było u tych ludzi wątpliwości, że to nie był kolejny jakiś nauczyciel, który przyszedł, ten Jezus to jest ziemskie imię. Jezus to właśnie jest Chrystus, żeby do nich dotarło, żeby przeżywali z tym Mesjasza, żeby nie było oni żadnej wątpliwości, dlatego on mówi, że a jeśli by on po prostu powiedział, że no Chrystus e, uwielbił Chrystusa swego Syna, no tak, tak jest napisane, że Chrystus to jest Syn Boży, oczywiście zgadzam się, a on mówi, że Jezus, że te, to jest ziemskiego imię, że ten sam nasz Nauczyciel, którego przyjęliśmy tego Ducha Świętego, którego przeżywaliśmy, On jest Mesjaszem, to jest i wiecie, jej się dali, i on narzuca i narzuca, którego wy wydaliście i wyparliście przed Piłatem. Przed Piłatem. Piłat, poganił chciał uwolnić Chrystusa. poganił chciał uwolnić Jezusa. a Żydzi przydali, na, ukrzyżowali go. To, wiecie, to straszne słowo dla Żydów. Wszyscy oczekiwali, kiedy przyjdzie Chrystus, Mezyasz, przyszedł i co zrobili. To było dla nich straszne. To Piotr do nich przemówił, że oni, oni, oni wymienili go na mordercę. Najstraszniejszy wybór, który można w filmie czy Po prostu pełna, pełna porażka, straszna. I w takim stanie, on, on, on mówi do nich, w takim stanie, ci ludzie stoją, słuchają, to oni wiedzą o co, o co chodzi. Ale wiecie, że Bóg ma, miał swój plan, własny plan i zgodnie z tym planem Mesjasz miał przyjść i cierpieć za nas. Był taki plan, ale czy, czy nie ma winy na tych ludzi, jeśli będziemy rozmawiać? I on, no, apostoł on nie bał się mówić e, tej gorzkiej prawdy tym ludziom, bo ona była ważna dla nich. On nie po prostu chciał ich tam jakoś obradzić, czy coś im tam zrobić, to było ważne, żeby do nich dotarło, co oni zrobili. Dzieje apostolskie, 15 werset. A zabiliście dawce życia, którego Bóg wskrzesił z martwych, czego my jesteśmy świadkami. A dawce życia, jeśli tak bardziej dokładnie przetłumaczyć, to jest źródło życia. Te, tego, kto daje, tak, dawcy że ten, który daje, to jest sa, sa, najwyższe, co można było po prostu e, zabić, można tak powiedzieć, to zrobiliście tak. Ale, no, nie zostawiłbym tak, z takimi zarzutami i tyle, tak, ale co robić, można na powstałym co nam z tym robić? I, według mnie, bardzo ciekawy werset mamy, dzieje apostolski szesnasty, trzeci raz oczywiście, werset 17. Ale teraz, bracia, wiem, że uczyniliście to z nieświadomości, tak jak wasze przełożenie. Czyli nie jest wina na nich? Czy jak? No, że nieświadomości, tak? No, po prostu, no, tam ktoś nam powiedział, że idziemy tam, jak jakiegoś tam nauczyciela, on tam coś mówi, że nam się nie pasuje. Czy taka prawda była? Wcale nie. Absolutnie nie. Ludzie nie przyjęli Jezusa, jakim jest Jasza. Oni może ktoś, że ktoś nie ufał, mógł dość nie wierzyć, że tu naprawdę przyszedł nieznajomy. A sporo ludzi czytamy o tym, że był po prostu niewygodny, że on przyszedł i mówi to, co... No, nic się nie zgadza z ich układem życia, tak? Że muszę tam bogactwo swoje zostawić i iść. No po co tak, tak, taki nauczyciel? Tak? Że e, muszę opuścić dom swój i iść na służbę raz z nim? No a ja trzymam się tego materialnego. Po, może oni czekali na innego Izraela, a tu przychodzi taki, który mu no, nie pasuje, powiedzmy, wprost, tak. Dlatego właśnie e, też go nie przyjęli. Nie to, że po prostu tam no, nie wiedzieli, może naprawdę. No nie, dobrze rozumieli, a nauczycieli narodu izraelskiego, starsi, to faryceuszy i różni to oni na... wiedzieli. To, to to przyszedł do nich. I jeszcze Ewangelia Łukasza też podobny werset. Tu Jezus mówi już na Krzyżu Łukasza 23 rozdział, 34 werset. Wtedy Jezus powiedział, Ojcze Ojcie przebacz im, bo nie wiedzą, co czyną. Znów, tak? Bo nie wiedzą, co czyną. Евангелія Яна, 16. Може трохи нам да якусь повість, цей версив. Евангелія Яна, Яна апостол 16, розділ, 2 версия. Без вас вилошать в синагог, овшем, на твої години, що кожен, хто вас забій, вже певні служби для Бога. Розумієте, що хоче? Вже були такі часи, коли. No, pisze to i, to, i tego jeszcze nie było. Będzie, tak? To, to też Jezus mówi, że będzie taki czas, kiedy was będą zabijać i mówić, że tym pełną służbę dla Boga, że to jakieś herezja przyszła, tak? Musimy to pogonić z naszego narodu. Właśnie, i przypominamy sobie apostoła Pawła, na początku, tak? Jego służby, powiedzmy, kiedy on gonił ten kościół. On to, to, on to całego serca to robił. On, on był po prostu mistrzem w tym, żeby gonić kościół. I, i, i wracamy do pytania. Czy to znaczy, że ty, ci ludzie y, są niewinni przed Bogiem? Że tak jest napisane, że nie widzieliście, że nie wiedzą, co robią? Nie, absolutnie nie. To, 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 nie mówię, to, to nie mówię, że oni nie, nie są winni. Trzynasty werset. Piotr mówi do nich. Віем же узимиле щитоzinha інеся до мощи так як ваші вселення. Ну ніби так, так, віем, віем же, ну так вам до се профіва. Ну то ж отпустимо вам той ще собі до дому. Ні. Чи там драйв. 18-й вітан стелеб, втен спосіб випрямлю то, що відповідає через уста шиських своїх вороків, за якого Христос бенже чертом. Для тего покутуйте і нагручуючи, аби ваші жехи били з глазоне, де на девом спередолишя пара часових ходів. Покутуючи napisano, tak? Nie to, że tak, no nie ma na nas innej, może, może rozchodzimy się, tak? Pokutujcie się, apostoł Piotr mówi, że musimy, ci ludzie muszą pokutować swój grzech, że są grzesznikami, że, że nie przyjęli Jezusa, nie przyjęli Chrystusa jako Mesjasza, nie przyjęli Jego jako Syna Bożego i wiecie, że Żydzi, niektórzy nadal czekają się, tak? Nawet, że przyjdzie Mesjasz, że oni jeszcze czekają, nadal go nie przyjmują, jakaś tam część z tych Żydów. Są niestety takie ludzie i sporo ich i i apostoł ich nie osprawiedliwia tak A wręcz wreszcie wzywa ich do pokuty i może ktoś z tych ludzi mógł powiedzieć że ja nie byłem tam na Golgotach no przecież nie stałem tam przed krzyżem. dzisiaj może i ja może wśród nas są takie ludzie którzy też jeszcze nie przyjęli Chrystusa jako zbawcę że też mówią no wcale nie to takie zły. tak nie byłem tam w tych czasach ani ja ani moi tam jakieś znajomi nie stary tam Wiecie, nieznajomość prawa nie zwalnia od odpowiedzialności. Tak samo i w tej sytuacji z e, tymi ludźmi tam przy świątyni, że no może nie wiedzieliście o tym, że zabijacie Mesjasza, tak? Ale to Was nie zwalnia od odpowiedzialności i grzech nadal na Was jest. I tak samo dzisiaj Pan Bóg wzywa do każdego z nas, żeby kto już przyjął, tak? Żeby trwał dalej, dalej z Bogiem, a kto już się nie przyjął, żeby mógł to zrobić i. Wiecie, Każdy, kto nie przyjmuje Chrystusa dzisiaj, jest tak samo winny, jak ci Żydzi, którzy tam stali. Tak samo wino. Nie ma tak, że oni tam strasznie strasznie winni, a ja dzisiaj, no tam trochę lepi. It's that poutuje and wručiu, notowo się, ale także za Chrystusem. Tak? Nie po prostu I żyje swoim życie, jakie tam mam jakichś, butruczyć się. И идешь за Христусом. Слышишь, уж это слово, метаноя, так, сумасшедшего звездского. То есть я иду в том сторону, по Христу, мы виходя, иди в том стороне. Образе, и иде, и просто образ, помню, и звук в том стороне, так? Образемся, и иде там з Христусом в том сторону. Ну, чтобы наступить применяння в моем жизни. На правда есть на войне. В курси, у дявим, напевно, що в Україні якась дуже зала така спортова, ти ще не виходить на покутування речі там така шумова добра така Казань якісь 500 чілов, 60, може бути. Тому споро, цілий зала дуже зборна раз, так виходить, можна те видіти. Або там збираємо opini, хто по тим по тим обязації фактично, ну, прийшов до зборів, но то по 1% проценту тих людей. I to jest ta różnica, żeby pokutować i iść za Chrystusem, a nie po prostu, no tak, tam może jakoś tak przyjął, że no jestem rzecznikiem, tak, dzisiaj pokutuję, może nawet dzisiaj będę dobrze się zachował, a jutro trochę nie. Nie, Pan Bóg żywa, na to, tego, abyśmy szli, szli za Nim. I właśnie kto jeszcze nie przyjął Chrystusa jako swojego Zbawcę, mój, nawet nie mój, Panski apel do Was, żeby to zrobić. I apostoł Paweł w drugim liście do Koryncian pisze, że rozdział jako jego współpracownicy napominamy Was, abyście nie przy, przyjmowali łaski Bożej na próżno. Mówię, bowiem Bóg, w czasie pomyślnym wysłuchałem Cię, a w dniu zbawienia przyszedłem Ci z pomocą. Oto teraz czas pomyślny, oto teraz dzień zbawienia. Amen. Zapraszam nas do modlitwy i będziemy modlić się o naszych bliskich którzy jeszcze nie zbawienia. Może wśród nas jeszcze są ludzie.